Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Beata Cwalińska w programie Wielka Wygrana. Kochani, no to co, czwartkowy poranek, zaczynamy zabawę i zaczynamy wygrywanie pieniędzy. Pierwsza zagadka już ze mną. I co robicie, kochani? Liczycie, ile jest różnic między obrazkami. Dzisiaj nie tłumaczycie mi, mm, jakie te różnice są. Będziecie tłumaczyć później, spokojnie, a teraz liczycie, ile ich jest. No i co, ja was zostawiam z liczeniem, wy się przyglądacie, a ja szybciutko przypomnę zasady. Aby wziąć udział w programie, musisz mieć ukończone osiemnaście lat. Jeżeli chcesz wziąć udział w programie, musisz zgłosić się pod wskazane na ekranie numery. Pamiętaj, płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za to, które nie połączy cię ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy trafić na otwartą linię. Jeżeli twój telefon trafi na otwartą linię, zostajesz automatycznie na żywo połączony z moim studiem. A jeżeli po połączeniu na żywo ze studiem udzielisz mi prawidłowej odpowiedzi, wygrywasz nagrodę. Zasady znajdziesz na trzysta siedemdziesiąt ósmym złotych. osiemset złotych zapłacę za rozwiązanie tej zagadki. I kochani, od razu przejdźmy szuka złotych. osiemset złotych zapłacę za rozwiązanie tej zagadki. I kochani, od razu przejdźmy szuka- do szukania różnic, dobrze? Nie marnujmy czasu, pokażmy od razu reżyserka zagadkę na pełnym ekranie. No proszę, halo, halo. Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam, tak szybko pan odnalazł trzy różnice?
Jeszcze nie, dziękuję.
Kochani, co się dzieje? Nie dzwonimy do studia, jeżeli nie znamy odpowiedzi. Halo, halo? Halo, halo, dzień dobry. Trzy, dwa, jeden. Wycofuję. Powoli wychodzę ze studia jeszcze, jeszcze, jeszcze mając nadzieję, że nie pozwolicie mi wyjść. Ostatni telefon, ostatni dźwięk telefonu. Jeden telefon, jeden zwycięzca. Ktoś, kto zabiera cztery tysiące złotych teraz. I...
I kochani, ja już wychodzę, nie pozwólcie mi wyjść. Jeżeli wyjdę, to będzie koniec. Nie będzie już szansy, nie będzie odwrotu. Póki jeszcze jestem. Ostatnie sekundy. Trzy, dwa, jeden. Od razu mówcie różnicę. Nie witamy się, nie przedstawiamy, po prostu od razu tłumaczycie różnicę. Halo, halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry, gdzie są różnice? Proszę szybciutko.
Pierwsza różnica znajduje się na, papet, na papeterii, druga po, e, prawy kolczyk, e, natomiast trzecia jest przy ramionczku, rozstaw ramionczek.
Bardzo dobrze. Dobrze. Trzecia? I trzecia jest przy ramionczku. Doskonale, bardzo się cieszę. Wygrała pani cztery tysiące złotych. Ja się z państwem żegnam, życząc, życząc miłego dnia. Do widzenia. Pozdrawiam.